Nomenklaturowe. Spółki nomenklaturowe, to znaczy nomenklatura partyjna, nomenklatura komunistyczna zaczyna się przygotowywać do zajęcia odpowiednio wysokiej pozycji społecznej na nowej podstawie i w nowych warunkach ustrojowych. Zawsze będziemy na elitą, ale już z innego powodu. Nie z powodu znajomości nieubłaganych praw materializmu dziejowego, tylko z powodu wysokości konta bankowego. I, no bo ustrój się zmieniał na taki, gdzie konto bankowe jest istotnym wyznacznikiem pozycji społecznej, a nie przynależność do znawców procesów dziejowych. I proszę Państwa, <clears throat> na tym tle, na tym tle dochodzi do konfrontacji między służbami cywilnymi i wojskowymi i takim umownym początkiem, za taki umowny początek tej konfrontacji można uznać zabójstwo księdza Jerzego Popiełuszki, a za finał tej konfrontacji, która zakończyła się całkowitym zwycięstwem wywiadu wojskowego, y, można uznać dymisję dwóch y, postaci, y, takiego arcyubeka generała Mirosława Milewskiego. Jego postać, właściwie nie tyle postać, co posiedzieć raczej, y, została przypomniana y, przy okazji reportażu o aferze Żelazo, no i drugiego takiego y, wybitnego męża stanu Stefana Olszowskiego. Stefan Olszowski wylądował w Nowym Jorku jako osoba najściślej prywatna, podobnie jak pan generał Mirosław Milewski. I wspominam o tym dlatego, żeby podkreślić, że w końcówce lat osiemdziesiątych absolutnym hegemonem polskiej sceny politycznej jest wywiad wojskowy. Jest wywiad wojskowy i wywiad wojskowy przeprowadza transformację ustrojową. Jak pamiętamy, pan generał Czesław Kiszczak był gospodarzem Okrągłego Stołu i zapraszał do obrad Okrągłego Stołu zarówno przedstawicieli strony rządowej, jak i przedstawicieli strony społecznej. Dlaczego akurat jednych, a nie drugich? No to jest, ja nie wiem, bo generał Kiszczak mi się nie zwierza, ale przypuszczam, że do jednych miał większe zaufanie, a do drugich mniejsze i tych, do których miał większe zaufanie, to zapraszał, a tych, do których miał mniejsze, to nie zapraszał. Ja na jego miejscu tak samo bym robił. On był człowiekiem wywiadu wojskowego w wywiadzie wojskowym chyba od urodzenia, a teraz wiemy, że i generał Jaruzelski też był człowiekiem wywiadu wojskowego. No, od czterdziestego szóstego roku miał status rezydenta, więc dosyć wysoki.
Sowieckiego.
Proszę Państwa, wywiad wojskowy przeprowadza transformację ustrojową i wszystkie jej meandry przetrwał w stanie nietkniętym aż do dnia dzisiejszego. Aż do dnia dzisiejszego. Myśmy <clears throat> za panią Joanną Szczepkowską, która czwartego czerwca, jak Państwo pamiętacie, powiedziała nam, że mam dla Państwa dobrą wiadomość, dzisiaj właśnie upadł komunizm. No, myliła się straszliwie, a my razem z nią.
Ponieważ, ponieważ co się stało czwartego czerwca? Przypomnę, jeśli Państwo pozwolą, czwartego czerwca odbyły się wybory i w tych wyborach lista krajowa, gdzie były, gdzie byli umieszczeni no, tacy zasłużeni politycy, została przez wyborców wycięta. I co wtedy zrobił generał Kiszczak? Generał Kiszczak powiedział, że jeżeli ci ludzie nie dostaną się do Sejmu, to on unieważni wybory. Jeszcze, jak się okazało, nic nie upadło. Żaden komunizm jeszcze nie upadł. I przedstawiciele strony społecznej w osobie Tadeusza Mazowieckiego, jeśli dobrze pamiętam, zgodzili się na zmianę ordynacji wyborczej w trakcie wyborów. Pan Lech Wałęsa również, pan Tadeusz Mazowiecki, dlatego o nim mówię, że powiedział, że umów należy dotrzymywać. Ale nie miał na myśli umowy z wyborcami, tylko miał na myśli tamtę ważniejszą umowę z kimś innym. I ten, ta, takie przypadki podwójnej lojalności potem się powtarzały. Myśmy się do nich już zdążyli potem przyzwyczaić, ale wtedy to było dosyć szokujące wyznanie, jak Państwo pewnie też pamiętacie. Ordynacja wyborcza została zmieniona w trakcie wyborów, wypadek bez precedensu. No i potem komunizm jeszcze raz upadał, właściwie nie raz. Następny upadek komunizmu znowu miał miejsce czwartego czerwca, tylko że trzy lata później. Rząd premiera Jana Olszewskiego został obalony za próbę ujawnienia agentury w strukturach państwa. Został obalony przez koalicję Grubej Kreski, w której brali udział zarówno przedstawiciele dawnej strony rządowej, jak i strony społecznej. Była to już koalicja ponad podziałami. Proszę Państwa, myśmy wtedy w dziewięćdziesiątym drugim roku przez moment mieli okazję zobaczyć takie przerażające trochę kulisy naszej młodej demokracji. Kurtyna została natychmiast zaciągnięta, żebyśmy się za długo temu nie przyglądali, żeby na nas to nie zrobiło jakiegoś piorunującego wrażenia. No a więcej zaczęliśmy się dowiadywać o tych kulisach naszej młodej demokracji z prac sejmowych komisji śledczych. Sejmowa Komisja Śledcza do, badająca aferę z Rywinem stwierdziła, że tutaj, prawda, demokracja, wybory i tak dalej, wolność, prawo, lud, masoni, a jakby nigdy nic, funkcjonuje sobie jakaś grupa trzymająca władzę, która cały czas ta sama, bez względu na zmianę ekip politycznych rządzących państwem. Komisja badająca aferę Orlenu stwierdziła, Nie bez zdumienia, że wszystkie nici zbiegają się jak w soczewce w wywiadzie wojskowym właśnie. I wszystko wskazuje na to, że wywiad wojskowy stanowi najtwardsze jądro naszej młodej demokracji, trzeciej Rzeczypospolitej, a zatem można już postawić pytanie, czy w osiemdziesiątym dziewiątym roku suwerenność została narodowi zwrócona, czy też przeciwnie, były to tylko pozory zwrotu suwerenności, podczas gdy została podstępnie przechwycona przez wywiad wojskowy, przez wojskowe służby informacyjne i wszystko wskazuje na to, że ta druga możliwość jest bardziej prawdopodobna. Te wszystkie grupy trzymające władzę i tak dalej. Proszę Państwa, co to oznacza? No, jeżeli tak się sprawy mają, to oznacza, że zamiana trzeciej Rzeczypospolitej na czwartą powinna polegać. Czy ona w ogóle dojdzie do skutku, to jest inna sprawa, o tym będę mówił w następnej części. Powinna polegać na zwrocie, na zwróceniu suwerenności narodowi. Na zwróceniu suwerenności narodowi, na odebraniu suwerenności grupie trzymającej władzę i zwróceniu jej narodowi. Czy to się uda, to zobaczymy. Proszę Państwa, wśród, takim aktem założycielskim trzeciej Rzeczypospolitej, co do której mamy poważne podejrzenia, że jest kolejną próbą okupacyjnej, okupacyjną formą państwowości polskiej, takim aktem założycielskim była umowa Okrągłego Stołu, w której zostały zaprojektowane różne rzeczy, a między innymi również pewien ład medialny. Pewien ład medialny, który w skrócie polegał na tym, że pewne środowiska uzyskały przywilej przemawiania w imieniu całego społeczeństwa, inne tylko w imieniu własnym, a jeszcze inne zostały pozbawione prawa wypowiadania się w jakimkolwiek imieniu, w czyimkolwiek imieniu, mogły co najwyżej słuchać i gdyby padł taki rozkaz, to mogły również w osiemdziesiątych w Trybunie Ludu, w telewizji, w radio nadal ustrój socjalistyczny był najlepszym z ustrojów, nadal Związek Radziecki był na czele i w ogóle, ale już w osiem, od połowy lat osiemdziesiątych, od osiemdziesiątego piątego roku zaczynają w Polsce się tworzyć spółki nomenklaturowe. Spółki nomenklaturowe, to znaczy nomenklatura partyjna, nomenklatura komunistyczna zaczyna się przygotowywać do zajęcia odpowiednio wysokiej pozycji społecznej na nowej podstawie i w nowych warunkach ustrojowych. Zawsze będziemy na elitą, ale już z innego powodu. Nie